Na bombsite jest ustawiony biały, no i ten za chwilę będzie miał sporo do roboty. Biały jednak nie daje rady, ale jeszcze jest na posterunku taz. Wyrównanie i jeszcze Neo do pomocy. Kolejny frag dla Virtus Pro, sytuacja cztery na jeden. I to Polacy wygrywają tę pistoletówkę. Pasha jeszcze skampiony, to może być naprawdę niesamowita akcja. Papito Pasha Jarząbkowski, ale to jest jeden, drugi frag od niego. I Device również wyeliminowany. Na razie dorzucony granat zapalający na Zypexa, w końcu dobija go nade'em Neo i taz, piękne wejście.
Ale ten bombsite górny pilnowany przez trzech Polaków, ależ teraz odważny jest Kirby'ego, ale to się nie mogło dobrze skończyć.
I Neo ma wszystko pod kontrolą, Neo z pierwszym fragiem, Neo, ależ było blisko i Neo mamy to! Pasha nie może tak ryzykować, ale to Kirby zdobywa tego pierwszego fraga, no Neo jednak odpowiada. I Neo zdążył się schować, tam już czeka na niego Device, Neo raz jeszcze prosto w głowę. Tutaj jest celowany na blisko biały od Eski dwóch zawodników Virtus Pro, no biały widzimy, że fraguje, biały kolejny frag.
Polacy dalej mają wszelkie argumenty potrzebne do tego, by zdobyć czwartą rundę. Świetnie, biały, tego potrzebowaliśmy. Glaive wyeliminowany, ależ się zdziwił. Neo również zabija i właściwie zanim ten atak się rozpoczął, to on już się skończył. Kirby i Device. Teraz tylko oni przy życiu. Brawo, Virtus Pro! Coraz mniej czasu dla zawodników Astralis na rozbrojenie bomby. Fantastyczne trafienie Białego dokłada również jeden frag Neo. Brawo, Virtus Pro! Tak jest, na to czekaliśmy. Dziękuję bardzo, Device. Do widzenia. Mam ogromną przewagę. cztery na dwa i znowu tylko Device. Tym razem się nie udało. Tym razem to jest koniec. Brawo, Virtus Pro!